Dream Team przyleciał, przyjechał, rzeczywiście nabór do zespołu był no, bardzo taki ostry w tym sezonie.
Witamy serdecznie w Poznaniu. Dziękuję za zaproszenie. No powiem szczerze, że <clears throat> dużo osób wypadło, niestety ze względu na pracę i po prostu... No i wakacje, dużo osób powyjeżdżało już. No ale zebraliśmy paczkę, przyjechaliśmy, nie oleliśmy sprawy, no i zagraliśmy.
Auta, no jakby to był zespół aut i też można ich nazwać Dream Teamem. U was były różne zespoły z różnych ekip, przyjechaliście, zgraliście się, pozbieraliście.
Tak, pozbieraliśmy się z wielu ekip. No pragnę też tutaj podkreślić, że z mistrzowskiej ekipy no niestety nie udało się nikomu przyjechać. No ale były kilka dobrych tutaj osób, z którymi długo już gramy w piłkę. A co do aut terenowych, no to przyznam, że no zasługują na <laughs> wygraną w lidze. Widać, mają potencjał, bardzo dobrze grają w piłkę, znają się na boisku, po prostu w ciemno grają do siebie.
Jaki to był sezon w Obornikach? Pełen rewolucji, zmian, wydarzeń wielkich, znaczących?
No, sezon w Obornikach był bardzo ciekawy i obiecujący, ponieważ zgłosiło się dużo nowych ekip i nie wiedzieliśmy, na kogo po prostu trafiliśmy. Z biegiem czasu okazało się, że no całkiem dobre ekipy udało się pozbierać. Ciekawy był też Lombard, gdzie chłopaki z Wrocławia przyjechały na mecz, Flux, nowa ekipa oraz ekipa Pastora.
Następuje, no nie powiem, zmiana warty, bo nie, jeszcze nie można tak powiedzieć, ale no wymieszanie tej duża ilość zespołów powoduje, że jakby ruchy kadrowe nastąpiły, tak?
No tak. <laughs> Powiem, że u nas jest dużo rotacja, jeżeli chodzi o zdobywanie też mistrzostwa, bo na przykład rok temu zdobył Pomax, ostatnio Ziomki i teraz no Kozbut, więc widać, że liga jest bardzo wyrównana. I dużo ekip po prostu zapisuje się, bo wiedzą, że mają szansę, chcą grać i po prostu no, dla frajdy to robią.
Dla ciebie jaki to był sezon? Dobry, udany, rezolutny jaki?
Dla mnie to był bardzo dobry sezon. No, z Błyskiem zakończyliśmy na czwartym miejscu, tak jak co roku. Słusznie tutaj było...
Co, dobry sezon na czwartym miejscu?
No, słusznie tutaj <laughs> było podkreślone, że jesteśmy jak Arsenal, zajmujemy czwarte miejsce co roku, no ale no, mamy nadzieję, że w przyszłym sezonie zajmiemy chociaż miejsce na podium, ale oczywiście będziemy walczyli o mistrza.
Dobre miejsce, ale tuż za podium.